Litania do Świętego Rocha. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święty Rochu, jałmużniku ubogich.
Módl się za nami.
Święty Rochu, który wzgardziłeś dobrami ziemskimi.
Módl się za nami.
Święty Rochu, naśladowco apostołów.
Módl się za nami.
Święty Rochu, wierny sługo Chrystusa.
Módl się za nami.
Święty Rochu, służący w szpitalach.
Módl się za nami.
Święty Rochu, poskramiający krzyżem morowe powietrze.
Módl się za nami.
Święty Rochu, nierozpoznany w ojczyźnie przez swoich.
Módl się za nami.
Święty Rochu, uznawany po śmierci przez wszystkich za świętego.
Módl się za nami.
Święty Rochu, patronie od zarazy i morowego powietrza.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, wybaw nas, prosimy, od wszelkiej zarazy i morowego powietrza za przyczyną świętego Rocha, wyznawcy. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.